Hej, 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 siemaneczko, ja jestem Weziak i chciałbym wam przedstawić propozycję, jak tanim kosztem wykonywać repliki i ozdoby z kartonu. Zapraszam do oglądania. A więc do wykonania naszej bazy będą nam potrzebne karton, nożyczki, nóż, klej do drewna bądź papieru, najlepiej wikol, woda, pistolet z gorącym klejem, gazetki papierowe. Tutaj trzeba zaznaczyć, że muszą być to gazetki szorstkiego papieru. Najlepiej takie jak większość gazet z wiadomościami. Nie może być to papier gładki, gdyż ten nie będzie nam wchłaniał naszego kleju tak jak powinien. Miseczka, szpachla. Może być samochodowa, tylko musimy się wystrzegać szpachli samochodowej z włóknem szklanym, gdyż działa bardzo drażniąco na ludzką skórę. Ale nada się również szpachla do drewna, ścian, gips. Tylko trzeba zaznaczyć, że szpachla samochodowa jest najbardziej wytrzymała. Jakaś rakielka do szpachli, papier ścierny osiemdziesiąt lub sto dwadzieścia, farby. I tutaj jak to lubi, mogą być akrylowe, plakatowe, w sprayu, no i tym podobne. Lakier bezbarwny, najlepiej w sprayu. Oraz dodatkowo materiały, które wyobrażacie sobie przy projekcie, przykładowo, jeżeli to jest maska indiańska, będziecie potrzebowali piór, jeżeli będzie to hełm, będzie nam potrzebny materiał do wyłożenia go w środku, jakieś stare koszulki, jakieś e, szmatki, jakieś, jakieś futerko, jakieś na przykład te sznurki, jeżeli chcemy robić wypukłości, takie ozdoby, będą nam potrzebne właśnie jakieś sznureczki, bądź nawet chusteczki, które zwiniemy w rulony z kleju, wyciory do fajek, różne rzeczy naprawdę. A więc zabierzmy się do pracy. Jeszcze przed rozpoczęciem chciałem przeprosić za ciągłą zmianę ostrości. Nie nagrywałem wcześniej długich filmów telefonem i zaufałem opcji automatycznego wyostrzania, co niestety było błędem, jak zobaczycie dalej, ale mam nadzieję, że mój komentarz to nadrobi. Naszym pierwszym krokiem jest pozbawienie kartonu wszelkich naklejek, taśmy klejącej oraz innych rzeczy, które są na nim zbędne i będą nam przeszkadzały w etapie oklejania kartonu papierem. Następnym naszym krokiem, kiedy już mamy plan, co chcemy zrobić, jest naszkicowanie modelu na kartonie. I w tym przypadku robię widoczną przez Was maskę plagi. Zaczynam od wycięcia części, która będzie zakrywała mi twarz. Następnie, kiedy pierwszą połówkę mam już gotową, odrysowuję ją na kolejnym kartonie i wycinam identyczną część. Po dokładnym dopasowaniu wycinam głębszy otwór na dziób, ponieważ ten, co nakreśliłem, okazał się zdecydowanie za wąski, która ma zakrywać właśnie moją twarz ze względu na to, że po prostu po zgięciu się nie łączą. Zapomniałem o tym szczególe, kiedy to po prostu rysowałem.
I teraz właśnie bardzo ważna czynność, czyli roluję ten karton na krawędzi stołu, dzięki czemu nie jest on już taki sztywny i bez problemu może się zginać i ładnie dopasowywać. Kolejną częścią jest oczywiście wycięcie samego dzioba. Jak widzicie, pierwszą część już wycięłem, ale nie pokażę akurat fragmentu tego nagrania ze względów takich, no jakich widzicie na ekranie. Niestety aparat w moim telefonie strasznie wariował i tracił właśnie cały czas ostrość. No ale w każdym razie procedura przebiega praktycznie identycznie jak w wycinaniu tej przyłbicy, można powiedzieć. Po prostu rysujemy projekt na kartonie oraz wycinamy go bardzo dokładnie, następnie odrysowujemy i identycznie wycinamy drugą część. Nie zapominamy również o dokładnym wygnieceniu obu części dzioba. Należy pamiętać, że im bardziej pogniemy ten karton, tym łatwiej będzie nam go później złączyć. Możemy teraz pierwszy raz spróbować dopasować obie części. Jeżeli coś się nie zgadza, dociąć w odpowiednim miejscu, no ewentualnie jeżeli bardzo skiepściliśmy, najlepiej zacząć od nowa, ponieważ jest to naprawdę początek pracy. Jeżeli teraz nie zrobimy wszystkiego bardzo dokładnie, później nasza praca może okazać się tak naprawdę no, niezbyt dobra, tak, niedokładna, więc jeżeli teraz tego nie poprawimy, później już tego nie naprawimy. Kiedy wszystkie główne elementy naszego projektu są już powycinane, bierzemy się za sklejanie za pomocą gorącego kleju. Jeżeli mamy do czynienia właśnie z zaokrągloną rzeczą, taką jak ten dziób, musimy go lekko niestety ścisnąć, żeby dopasować. Ja już tam wcześniej podocinałem krawędzi, żeby mniej więcej pasowało. Jak widzicie, dalej są szpary. Lecz teraz będę odpowiednio manewrował tym kartonem i sklejał go punktowo w miejscach, żeby to wszystko po prostu załatać i nie było z tym żadnego problemu. Kiedy uda nam się już skleić element i klej zastygnie, należy pamiętać o tym, żeby obciąć jego większe fragmenty, które wystają poza obrys naszego projektu, ponieważ ułatwi nam to późniejsze szpachlowanie oraz oklejanie. Tak jak mówiłem, tutaj mamy szansę na poprawienie naszych błędów, a moim błędem okazała się ta przyłbica, którą zrobiłem wcześniej. Teraz pomyślałem o innym sposobie, a mianowicie odrysowałem gotowy już dziób, zarys dziobu, na kawałku dykty, który mniej więcej pasuje do wymiarów mojej twarzy. I tak jak postąpiłem z dziobem, teraz tą przyłbicę dokładnie gniotę o kant stołu, ponieważ potrzebuję jej naprawdę bardzo plastycznej, jeżeli tak można nazwać karton. No i zabieram się za wycinanie otworu na dziób oraz dokładnie przycinam ją po bokach.
Kiedy przyłbica została już elegancko docięta, wtedy dopasowujemy dziób. Przyklejamy to oczywiście na gorący klej i czekamy chwilę, żeby złapał. Trzeba pamiętać oczywiście, żeby przykleić to równo, no bo później to już tak średnio poprawimy. Trzeba będzie zrywać ten klej, no i prawdopodobnie od nowa robić tą przyłbicę. Także pamiętajcie, albo dokładnie za pierwszym razem, albo powtarzać się. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj macie przykład, jak sobie poradzić z elementem, który nie da się po prostu e, zgiąć, który mimo wszystko klej nie chyta. Tak jak widzicie, w środku zamontowałem taką beleczkę z kartonu, którą przykleiłem od góry i od dołu, która świetnie łączy te dwa elementy i nie było żadnego problemu ze sklejeniem ich razem z tą maską. Również wyciąłem już otwory na oczy, przymierzając oczywiście maskę. Naciąłem też rogi przyłbicy oraz skleiłem je w odpowiedni sposób, żeby je zagiąć tak jak widzicie na taką kopułkę. Skleiłem następnie to klejem oraz boki okleiłem dodatkową warstwą kleju, ponieważ w tych miejscach będzie montowana później gumka. Tak więc przyłbica oraz dziób jest w tym momencie praktycznie gotowa. W tym momencie wpadłem właśnie na pomysł, ażeby przyozdobić trochę oczy. Do tego celu chciałem użyć bodajże konopnego sznurka, którego chciałem związać tak z dwa trzy razy, pogrubić go i przykleić wokół oczu. No niestety ten pomysł wydawał mi się taki dość kiepski, więc zamiast tego wyciąłem po prostu kawałek prostokątnego kartonu i przykleiłem nad oczyma. Moim zdaniem dało to całkiem ciekawy efekt i zbiło mi z tropu, jaki do tej pory chciałem zrobić, bo chciałem tą maskę zrobić na styl średniowiecza, natomiast no, bardziej mi się wydała taka już nowoczesna i zresztą widzieliście, do czego to doprowadziło. Teraz pokazuję Wam, jak na przykład właśnie z takiej zwykłej chusteczki można zrobić sznurek, jeżeli nie mamy żadnego akurat w domu, zawijając ją w taki sposób i mocząc w wodzie z klejem, który zaraz Wam pokażę, też również możemy robić na przykład takie szlaczki. Na przykład właśnie na, na masce możemy robić szlaczki, które później będą uwypuknione. Jednak to jeszcze nie na tym etapie. Na tym etapie na razie zajmujemy się głównie klejem oraz kartonem. Po ogarnięciu tego całego bałaganu widzimy się z powrotem. Tym razem zabieramy się za oklejanie tej maski. Do oklejenia potrzebny właśnie jest klej wiklinowy, gazetki, tak jak wcześniej powiedziałem, ważne, żeby nie były błyszczące, w sensie takie śliskie. Ja w tym przypadku używam jakiejś tam gazetki z Tesco.
Ma ona bardzo dobrą fakturę, więc no mogę polecić. Tniemy teraz naszą gazetę gazetką na drobne paski. Dobrze, kiedy już wszystkie paski zostały pocięte, rozrabiamy teraz klej z wodą. Robimy to gdzieś w proporcjach jeden do pięciu, gdzie jeden stanowi klej i mieszamy. A dlaczego to w ogóle rozrabiamy? Szkoda kleju tak naprawdę, nie potrzebujemy bardzo si- dużej siły klejącej, tylko potrzebujemy tak naprawdę gruntu. Tak samo jak zawsze przed malowaniem ściany ją gruntujemy, tutaj przed malowaniem maski, przed tynkowaniem jej zakładamy grunt w postaci obklejonych tasiemek z gazetki. Również dzięki temu zabiegowi pozbywamy się z naszego kartonu większości zmarszczek oraz łączeń z gorącym klejem. W tym miejscu chciałbym zaznaczyć, że optymalna szerokość naszych pasków powinna wynosić między dwoma a trzema centymetrami, gdyż takie długości najłatwiej będzie nam aplikować. Nie możemy też przesadzić w jedną ani w drugą stronę, gdyż jeżeli damy je za duże, nie będą one się łatwo formowały. Z kolei jeżeli będą za małe, nie zamaskujemy żadnych ubytków, zmarszczek ani zadziorów. Każda kolejna listewka z naszej gazetki musi bardzo dokładnie przylegać, dlatego rozmiększamy ją w tej wodzie z klejem i dokładnie całą maskę obklejamy, jeżeli to jest konieczne, jeżeli nie zabijemy tych nierówności za pierwszym razem, obklejamy nawet i dwa razy. Cała maska ma wyglądać dokładnie w, w taki sposób. Jak widzicie, maska jest bardzo dokładnie obklejona z każdej praktycznie strony. Jedyne miejsce, gdzie jej nie obklejałem, to jest jej środek, ponieważ i tak będzie wyklejany materiałem na sam koniec pracy. Akurat przy tej masce największy problem sprawiły mi oczodoły, jak i również ta brewka, no ponieważ są one bardzo wygięte. Tak samo dziób, gdyż jest on jednocześnie okrągły, a jednocześnie taki rozciągnięty, no i gazetki nie chciały się tak dobrze, jakbym chciał dopasowywać, ale poradziłem sobie z tym, jak widzicie, no jedynie kawałek kartki przy nosie mi tam odstawał, ale no oderwałem go, przyklepałem i jest wszystko ok. Po skończonym obklejaniu niestety musimy zostawić nasz przedmiot do wyschnięcia na co najmniej kilka godzin, gdyż jest on całkowicie przemoczony i nawet położenie tej szpachli jest po prostu niemożliwe. Kiedy nasz przedmiot już wyschnie, możemy dodać jakieś drobne elementy, które sprawią, że po szpachlowaniu w niektórych miejscach będzie on bardziej wypukły. Natomiast jeżeli nie mamy takiej potrzeby, możemy od razu zabrać się za szpachlowanie. Niezależnie z jaką szpachlą pracujemy, nie zapominajcie o rękawiczkach, żeby zabezpieczyć nasze dłonie. Stosujcie się także do instrukcji na opakowaniu, gdyż przykładowo szpachlówki samochodowe wymagają dodania utwardzacza, a po nim szybko wiążą. Również niektóre wydzielają ostre, szkodliwe opary i nie powinniście używać ich w domu. W moim przypadku używam zwykłej szpachli do drewna i tynków, więc nic mi nie grozi. Jednak jeśli jak ja zamierzacie to robić na swoim biurku, nie popełniajcie mojego błędu i wyłóżcie na nie jakieś gazety bądź folię, żeby nie tracić później czasu na długie szorowanie blatu.
Co do samego szpachlowania, niezbędna będzie nam do niego rakla, żeby równo rozprowadzić naszą szpachlówkę oraz jakiś kijek do mieszania. Należy pamiętać, żeby nie napowietrzyć szpachli, ponieważ będą w niej bąbelki powietrza, które odkryjemy dopiero po oszlifowaniu i niestety trzeba będzie je poprawiać. Szpachlę nakładamy warstwami, w miarę mocno przyciskając, żeby dokładnie pokryła nasz przedmiot. Szpachli powinno być dość dużo, żebyśmy nie mieli problemu z nadaniem naszemu przedmiotowi ostatecznego kształtu. Tak wyszpachlowany przedmiot podwieszamy, żeby nie zrobić żadnej wygniotki i zostawiamy do wyschnięcia na kilka bądź kilkanaście godzin w zależności od użytej szpachli. Ja dla bezpieczeństwa pozostawiam na dwadzieścia cztery godziny. Kiedy nasz przedmiot wyschnie, zabieramy się za szlifowanie papierem ściernym osiemdziesiątką bądź sto dwudziestką. Ten proces należy przeprowadzać bardzo dokładnie, żeby nadać przedmiotowi odpowiedni kształt oraz nie zetrzeć zbyt grubej warstwy szpachli, gdyż ona odpowiada w dużym stopniu za jego wytrzymałość oraz jeśli jest jej odpowiednio dużo, można w niej coś wyrzeźbić, wygrawerować. Przykładowo, jeśli byłaby to tarcza, można by dodać do niej cięcia po jakimś mieczu bądź toporze. Tak z jednej strony wygląda maska po oraz przed oszlifowaniem. I tutaj chciałem Wam pokazać mój błąd przy mieszaniu i aplikacji szpachli. Ujawnił się on w postaci małych dziurek po bąbelkach powietrza po oszlifowaniu mojej maski. Na szczęście możemy się tego bardzo łatwo pozbyć, zaszpachlowując te miejsce jeszcze raz, bądź jak ja pójść na łatwiznę, wziąć plastelinę i po prostu je zakleić. Wreszcie po tym wszystkim wycinaniu, sklejaniu, szpachlowaniu, szlifowaniu zabieramy się za malowanie naszego przedmiotu. Ja w tym przypadku z niedoboru sprayów oraz farb akrylowych korzystam z plakatówek i maluję maskę najpierw na czarno, a następnie dodaję jej niebieskie oraz ciemnoniebieskie figury, dające lekko nowoczesny styl. Ale pamiętajcie, liczy się przede wszystkim wasza kreatywność. Niestety, ale nieważne jakie farby by to nie były, znów czekamy do całkowitego wyschnięcia naszego przedmiotu. Widzimy się tym razem na dworze, ponieważ będę używał lakieru bezbarwnego. Pamiętajcie, żeby założyć maseczkę oraz okulary ochronne, ponieważ działa on na nas drażniąco. Jeszcze przed malowaniem w masce zrobiłem odpowiednie otwory na gumkę, żeby nie naruszać od razu nowej powłoki lakieru. Maskę podwiesiłem i pokryłem kilkoma równymi warstwami lakieru. Zobaczcie, jak ożywił on kolory plakatówek. Dodatkowo wzmocnił on całą maskę oraz zabezpieczył kolory przed ścieraniem.
A oto efekt końcowy. Fajna, kolorowa, letka maska. Poza nagraniem przymocowałem jeszcze gumki i wyścieliłem wnętrze tak, żeby można było ją nosić. Również po pomalowaniu możecie podoczepić inne ozdobne elementy, szwy czy otwory, zależnie od projektu. Zachęcam każdego, żeby spróbował zrobić sobie taki bibelocik, czy też repliczkę, którą zawsze chciał mieć, niekoniecznie chciał kupywać, bądź nie było jej w sprzedaży. Tym bardziej, że koszt wykonania takiej rzeczy zamyka się w kilkunastu złotych. Nie ma się też co przejmować, jeżeli coś nam nie wyjdzie. Przykładowo jest to mój pierwszy projekt, czyli tarcza orków ze Skyrima. Jak widzicie, jest ona dość mocno niedopracowana, ale wiele warstw kartonu daje jej dużo charakteru, szczególnie ten róg na środku. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli chcielibyście materiał zrobienia jakiejś konkretnej repliki, przykładowo jakiegoś miecza, tarczy, zbroi czy płatków śniadaniowych, możecie napisać komentarz, a jeżeli pokryje się to z moją wizją, pojawi się kolejny filmik zrobienia właśnie tejże rzeczy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, ja byłem Weziak, trzymajcie się, hej!